Witam Was serdecznie, kochani, w naszej trzeciej części. Co powinieneś wiedzieć, co powinnaś wiedzieć, zanim zdecydujesz się na dziecko, zanim zdecydujecie się na rodzicielstwo. Tak jak Wam wcześniej powiedziałam w poprzedniej części, rodzicielstwo, macierzyństwo, tacierzyństwo prowadzi nas ku rozwojowi. Nie może być inaczej tutaj. Wszystkie nasze trudności, przez które przejdziemy, które nas czekają, tak naprawdę nas rozwijają. To, co Cię czeka jako przyszły rodzic, jakby to zgrabnie ująć. Ważną kwestią są tutaj nasze oczekiwania, nasze wyobrażenia, nasze wizje dotyczące przyszłości, dotyczące dziecka, tego jak to będzie. Tutaj w zasadzie wszystko należy poddać konkretnej poprawce, konkretnej korekcji. Niestety. Podstawowe oczekiwanie, które myślę, że niektóre z nas tam mają w sobie i to mocno ugruntowane, a jest to oczekiwanie dotyczące płci dziecka. Jesteś nastawiona na 100%, że Ty musisz być matką konkretnie dziewczynki czy chłopca. To chciałabym, żebyś popracowała nad tym i to konkretnie, bo naprawdę życie może Cię zaskoczyć i im bardziej, im większe będą Twoje oczekiwania w tym kierunku, im wyżej zajdziesz, tym później możesz mocniej spaść na ziemię. No niestety tak jest. Znałam też moją koleżankę, która miała wielkie oczekiwania, że to miała być córka. Później okazało się, że to będzie jednak syn i naprawdę długo, długo nie mogła się ona pogodzić z tym, że to będzie jednak chłopiec. Przestrzegam Was przed tym i wszystkim ludziom, którzy będą się Was pytać, czy chciałabyś, żeby to była córeczka, chciałabyś, żeby to był syn, albo jakieś takie komentarze typu o jak pięknie wyglądasz, to na pewno będzie syn, bo córeczka zabiera urody, jest pełno różnych zabobonów. Nie dajcie się tutaj zaszufladkować na konkretną płeć, bo to tylko prowadzi Was do Waszego więzienia, w Waszej głowie, do Waszych oczekiwań. Dużo nieprzespanych i dużo opłakanych nocy może Was to kosztować, jeżeli będzie się to mijało z rzeczywistością, a uwierz mi, że najprawdopodobniej tak właśnie będzie. Podstawowe oczekiwanie, czy po prostu taka prośba do Boga, jaką brzmi, żeby dziecko było zdrowe i to jest najważniejsze. Czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka, to naprawdę nie ma większego znaczenia. Życie jest zbyt skomplikowane, żeby opierać się na takich błahostkach. Jeżeli kogoś w tym momencie uraziłam, mówiąc tak wprost, no to wybacz mi. Myślę, że prawda jest najbardziej ceniona w życiu. Może nie przez wszystkich ludzi, ale przeze mnie tak. I jeżeli jesteś na tym kanale, to myślę, że Tobie też zależy na tym, co jest.
a nie na tym, co sobie wyobrażamy. Wracając do oczekiwań, jeżeli masz tą pewność, że to na przykład będzie dziewczynka, że twoje marzenie się spełniło i to będzie ta wymarzona córeczka i wpadłaś w szał zakupowy, pełno sukieneczek, spineczek, gumeczek, masz już wszystko przygotowane, laleczki, wózeczki. Przystopuj z tym, naprawdę przystopuj z tym, bo nie wiesz, nie masz pewności, jakie dziecko ci się trafi. To, że to będzie dziewczynka, jaką masz pewność, że ona będzie lubiła chodzić w sukieneczkach? Będziesz ją do tego zmuszać? Ja na przykład wolę częściej chodzić w spodniach niż w sukienkach. Nie wiecie, kto Wam się trafi, a trzeba tego małego człowieka uszanować od początku. Dziecko mamy ubierać, a nie przebierać. Wiecie, o co mi chodzi? Jeżeli macie jakieś braki z dzieciństwa, jeżeli brakowało Wam lalek do przebierania w sukieneczki, do robienia im kiteczek, no to musicie sobie tą potrzebę jakoś inaczej zaspokoić. Kupcie sobie autentycznie lalkę i sobie ją jakoś ubierajcie, ale nie róbcie lalek z własnych dzieci. To jest człowiek, okej? To nie jest zabawka. Naprostujcie sobie to. Druga taka sprawa, jeżeli myślisz o jakichś kiteczkach autentycznie, z dziewczynką, o jakichś warkoczykach, to też weź pod uwagę, ja na przykład tak miałam i nie nastawiałam się w żadnym przypadku, że moja dziewczynka, moje córeczki będą miały piękne, długie włosy. To nie jest u mnie warunek. Może będą miały, a może nie. Jeżeli chodzi o moją Anastazję, tak było, że ona do trzeciego roku życia miała wielki problem z czesaniem. Autentycznie nie lubiła się z grzebieniem. A jeżeli już ją uczesałam i tutaj myślałam o jakichkolwiek spinkach czy gumeczkach, żeby zapuścić jej włosy, nie było takiej opcji. Ona sobie za każdym razem spinki czy gumki wyrywała, nie czekała, żebym ja na przykład ją poprawiła. I tutaj długa fryzura nie wchodziła w grę. Dlatego Anastazja do trzeciego roku życia miała włoski obcinane na bieżąco, na takiego grzybka i do tego przycinana grzywka, bo tak jak powiedziałam, żadne spinki nie wchodziły tu w rachubę, żeby ona mogła zapuścić tą grzywkę, a co miały jej włosy wchodzić do oczu. Rozumiecie, no jest dużo takich blokad. Życie samo nam pokaże, w którym kierunku będziemy iść. I tutaj mam na myśli każdy, nawet najdrobniejszy szczegół, uwierzcie mi. Jeżeli chodzi o dzieci, to tak jest. A wasze oczekiwania to jest druga kwestia. O tam są wasze oczekiwania, a tu jest życie. <laughs> Więc weźcie to pod uwagę. Możecie mieć oczywiście marzenia, tak, ale wiecie, żeby to nie było z klapkami na oczach, że po prostu jak nie będzie tak, to koniec, to ja umieram, to ja padam w depresję, to życie nie ma sensu, to w ogóle nie miało tak być. Kolejną ważną umiejętnością w byciu rodzicem jest umiejętność odpuszczania, poluzowania pasa. Będąc rodzicem nie możesz być niczego pewnym. Ogólnie w życiu nie można być niczego pewnym, bo takie jest życie, ale przy dziecku jest to spotęgowane, uwierzcie mi. Tyczy się to wszystkiego. Życie z dzieckiem, szczególnie malutkim, które dopiero, wiecie, się rozwija, które uczy się chodzić, mówić, to się wszystko tak szybko zmienia. Dzieci mają różne nastroje, często chorują, są nagłe wypadki, klik i ty musisz być w 100% dla tego dziecka. Spadnie ci z kanapy, złamie sobie obojczyk, czy jakieś wymioty się pojawią, wirus, biegunka, wszystko może się stać. Ząbkowanie, nieprzesypianie nocy. Nie możecie się odnosić do koleżanki, że ha, dziecko to tam z tydzień może ząbkowało i później już gładko przeszło bez żadnej gorączki. Nie, twoje może gorączkować przy każdym ząbku, tak jak nasza Anastazja. Za to z Julcią zupełnie jest inaczej, więc tak jak mówię, nie wiesz, jakie dziecko ci się trafi. To, że twoja koleżanka ma tak, to nie znaczy, że ty będziesz miała tak samo, więc się nie nastawiaj, bądź gotowa naprawdę na wszystko, bądź gotowy na wszystko. Jeżeli umawiasz się nawet na spotkanie ze swoją psiapsi, ze swoją koleżanką od dawien dawna, nie możesz mieć pewności, że do niego dojdzie. Jeżeli chodzi nawet o takie drobne rzeczy, no kurczę, no spotkanie na kawę, czy jakieś wyjście chociażby na jednego drinka raz w roku, no hello, należy Ci się, prawda? No tak, należy Ci się. Życie tak Ci może poukładać wszystko, że nie dojdzie do niego, że może dopiero się spotkasz ze swoją przyjaciółką za 2 lata, albo dopiero jak minie te pierwsze 5 lat życia dziecka i Ty nagle się obudzisz, ockniesz i będziesz chciała wrócić do swojego życia towarzyskiego, a go nagle nie będzie, bo stwierdzisz, kurczę, jak to zleciało. Gdzie są moi przyjaciele? <laughs> Wszyscy znikli. Znikli, bo po prostu dziecko jest tak zajmujące, przejmujące, zabiera Ci całą kontrolę, której i tak całkowicie nie masz. Jeżeli już trochę żyjesz na tym świecie, to o tym wiesz, a przy dziecku jest to spotęgowane jeszcze bardziej. Uprzedzam Cię i nastawiam na bycie elastycznym, na bycie elastyczną i gotową do poświęceń. Jeżeli nie będziesz dawała rady sobie w pracy, czy dawał sobie rady w pracy, bo teraz jest różnie, bo dziecko Ci będzie tak często chorować, przedszkole czy żłobek, nie będzie tutaj rozwiązaniem, bo co drugi tydzień będziesz musiał być w domu, żeby je wyleczyć, a zaraz później Ty się będziesz załatwiać od niego, bo naprawdę tak jest. My się non-stop załatwialiśmy od Anastazji, która przychodziła chora ze żłobka i to były niekończące się historie. W zasadzie Anastazja prawie w ogóle w żłobku nie była, była częściej w domu i to chora, więc jeżeli to ma tak wyglądać, to też bierz tą opcję pod uwagę, że może tak się zdarzyć. I co wtedy? Które z Was się poświęci? Które z Was zostanie w domu? To się też samo może rozwiązać, kto więcej zarabia, jak to się bardziej opłaca. Wiemy, jak jest. Kolejny podpunkt, szczególnie do kobiet. Jeżeli jesteś panią perfekcyjną, która lubi mieć wszystko poukładane, która lubi mieć czyściutko. Oczywiście nie mówię, że panie, które nie są perfekcjonistkami, tak nie lubią, bo wiadomo, wszyscy z nas chyba lubią mieć po prostu czysto, ładnie, schludnie, tak poukładane. Ale są kobiety, które są wręcz pedantkami, czy mężczyźni, którzy są pedantami, muszą mieć wszystko w odpowiednim miejscu. Nastaw się, że tak nie będzie, naprawdę tak nie będzie. Szczególnie jeżeli będziesz mieć dwójkę, trójkę dzieci, to w ogóle zapomnij o tym, no nie ma szans. Chyba że stać Cię na sprzątaczkę codziennie, no to jeszcze jest szansa. Jeszcze jest minimalna szansa. Ale ogólnie to nie.
<laughs> Ogólnie to nie ma tej szansy. No słuchajcie, to jest po prostu robota głupiego. Sprzątanie codziennie zabawek, które są wszędzie. To nie jest tak, że pokój dziecięcy kończy się na pokoju dziecięcym. Niestety to tak nie wygląda. Zabawki są wszędzie. Jeżeli masz dziecko, to o tym wiesz. Kolejna sprawa, jeżeli masz nisko lustra, tak od poziomu, kiedy twoje dziecko nie dosięga w górę, jest okej, będziesz się widziała. Niżej już trochę gorzej, bo wiecie, te łapki, rączki, usteczka naszych dzieci, które się wszędzie odbijają non-stop, nawet jak ładnie umyjesz to lusterko, to za chwilę twoje dziecko, jak będzie mu trudno zachować rączki przy sobie i tam nie zostawić swojego podpisu napisanego śliną, czy może czymś jeszcze innym. Kolejna sprawa, dwulatki, piękna, wspaniała ciekawość życia, otwierania wszystkich szuflad i wywalania ci wszystko do góry nogami. Walka z dzieckiem, plus jeszcze dbanie o niego, dbanie o siebie, a gdzie dbanie o dom? Wiecie, jeżeli nie mamy czasu, nie mamy siły o to, żeby do końca zadbać o siebie, to nie będziemy dbali dokładnie o czystość w naszym domu. No niestety, no, są tutaj priorytety, jakaś hierarchia. Zawsze na pierwszym miejscu będziecie wy, dzieci. No chyba że macie inaczej poukładane w głowie. Nie pomyślałam o tym, że może ktoś woli chodzić zaniedbany, a bardziej dbać o dom. Dobra, nieważne. Wszystkie panie perfekcyjne, prosimy tutaj o poluzowanie pasa i znalezienie swojego szczęścia, odnośnik szczęścia na coś innego, na coś zdecydowanie innego. Podsumowując, dzieci niszczą, brudzą, psują i naprawdę potrzebujemy dużo pieniędzy na naprawy, na środki czystości. To też bierzcie pod uwagę. Jeżeli na przykład macie w planach przeprowadzenie się do waszego nowego, pięknego, ślicznego mieszkanka albo domu, a macie mieć małe dziecko i macie taką możliwość, to poczekajcie, wstrzymajcie się z tym, póki dziecko tak nie będzie miało z 4 latka, to jeszcze tak może się dogadać w miarę, że długopisy zostawiamy w piórniku, a nie <laughs> rysujemy po ścianach, a nie wywalamy mąki na dywany i nie chodzimy i nie plujemy jedzenia wszędzie po kątach, więc jeszcze z czterolatkiem można to jakoś ustalić i się dogadać. Ale schodząc niżej wiekowo, radzę Ci zostać w miejscu, w którym teraz jesteś i poczekać z tą przeprowadzką, poczekać ze swoimi marzeniami o pięknie wyglądającym domu, mieszkaniu. Kolejna taka sprawa, już poruszyłam temat oczekiwań, ale Waszych oczekiwań. A tak się zastanawiam, czy nie są gorsze dla niektórych oczekiwania innych, oczekiwania naszej rodziny, przyjaciół, oczekiwania bliskich co do naszego życia. Jeżeli jesteś osobą, która jest mało asertywna, która ma niską wartość siebie, bo to też chyba tutaj, tak, to też ma tutaj wpływ, i która bardzo się przejmuje opinią innych i tym, żeby wszystkim dogodzić, to naprawdę nie decyduj się na dziecko, bo twoja mama chce być już babcią, bo twój tato chce być już dziadkiem, bo wszyscy dookoła ciocia wujek się pytają, kiedy dziecko, bo przecież dziecko wzmacnia związek. Nie, nie, nie wzmacnia, od razu mówię, nie wzmacnia.
Dziecko to jest próba dla Twojego związku, o czym mówiłam chyba już na samym początku tego tematu. Nie decyduj się na dziecko pod presją otoczenia, bo to zniszczy Cię. Druga sprawa jest taka, że nie zadowolisz tego otoczenia, naprawdę nie jesteś w stanie, bo załóżmy, że się zdecydujesz na to dziecko pod presją innych. Uwierz mi, że za rok będzie pytanie, kiedy drugie? Tylko jedno dziecko, a drugie to kiedy? A później będzie, a kiedy trzecie? A może trzecie? A trzeciego nie chcecie? To też się może zdarzyć. Zawsze będzie coś nie tak, zawsze będzie coś, co moglibyście zmienić. Jeżeli jesteście w związku i żyjecie na kocią łapę, to przecież kiedy ślub, kiedy zaręczyny, no wiecie, znacie tą kolejność. Stop, stop, stop. To jest Twoje życie? Nikt za Ciebie nie przeżyje tego życia. Zatrzymaj się i naprawdę jak jest Ci ciężko, to idź na terapię, zanim zaczniesz. I zanim nawet przyjdzie Ci do głowy, żeby spełniać oczekiwania innych. Bo, tak jak Ci powiedziałam już, nie spełnisz ich, a tylko doprowadzisz się do nieszczęścia i też dużo kobiet słyszę, dochodzą do mnie słuchy, czytam też komentarze, gdzie kobiety piszą, że żałują, że zostały matkami i jeżeli mogłyby, to by to cofnęły. Chcę powiedzieć, że każda z nas jest inna, że nie można generalizować, że kobieta to musi mieć dziecko, bo inaczej nie będzie czuła się spełniona, nie będzie czuła się dowartościowana. Jest pełno różnych jakichś dziwnych argumentów. Żaden tak naprawdę się Ciebie nie tyczy. Ty wiesz najlepiej, czego potrzebujesz i idź swoją drogą. A jeżeli zdecydujesz się na dziecko, bo po prostu chcesz, czujesz taką potrzebę i tak dalej, i tak dalej, to też bądź przygotowana, bądź przygotowany, że będzie pełno różnych opinii, dobrych rad, cioć i wujków. Sąsiadki nawet. Co powinnaś robić z tym dzieckiem? Jak powinna się karmić? Czym powinna się karmić? O której godzinie powinno to dziecko iść spać? O której ty się powinnaś kłaść spać? Jak ty powinnaś w ogóle przy tym dziecku wyglądać? Dziecko takie piękne, a co się z tobą stało? Ty żyjesz w ogóle? <laughs> Więc będziesz musiała zachować stoicki spokój, taki dystans, duży dystans do tego wszystkiego, co słyszysz dookoła. Skup się na tym, jaką Ty chcesz być mamą, co Ty tak naprawdę chcesz dać swojemu dziecku, to co sobie postanowisz, trzymaj się tego. I wara od mojego dziecka, wara od moich zasad. Ma nie jeść mięsa, nie będzie jeść mięsa. Może dzisiaj zjeść batonika i koniec, kropka, jest niezdrowy, mam to... No, to są moje zasady, to jest moje dziecko i proszę się dostosować, a jak nie, to nara. <laughs> Więc trzeba być twardym, trzeba być zdystansowanym i te wszystkie inne mądrości życiowe. Tak jak już też wiecie, łatwo jest o tym mówić, ciężej jest to wykonać. Trzymam za Ciebie kciuki, myślę, że sobie poradzisz. Tak tylko chciałam uprzedzić. Czeka Cię to i wszystkie to przeszłyśmy, przechodzimy. Tak niestety jest.
Zastanawiałam się, czy mam o tym powiedzieć, ale tak, powiem o tym. Kolejną taką sprawą jest zdrowie. W zasadzie nie wiem, czemu jest to mój ostatni podpunkt na liście, bo powinno być to chyba na samym początku. Musimy mierzyć siły na zamiary. I jeżeli jesteś osobą chorowitą, cierpisz na jakieś przewlekłe choroby, które wymagają drogiego leczenia, które wymagają dużo poświęcenia i czasu sobie samym, dużo bym się zastanawiała nad tym rodzicielstwem moim. Nie chcę też generalizować, bo ponieważ są oczywiście super bohaterzy, super bohaterki, które sobie radzą naprawdę w różnych ciężkich sytuacjach i się spełniają jako rodzice, ale jeżeli Ty nie masz tej determinacji, nie masz tych pieniędzy, nie masz wystarczająco nawet czasu dobrze na siebie i na swoje leczenie, zastanów się poważnie nad dzieckiem. Dziecko będzie potrzebowało od Ciebie właśnie tego czasu, którego Ty już nie masz, tych pieniędzy, których Ty może też już teraz za bardzo nie masz, na możliwe, że leczenie tego dziecka. Będziesz potrzebowała mieć czas na bycie przy nim, kiedy ono będzie chorować. Będziesz musiała mieć te siły. Rozumiem, że jeżeli opierasz się na swoim partnerze czy na swojej partnerce, bierzesz pod uwagę, że zawsze ta osoba będzie przy tobie, to też zastanów się jeszcze. Co jeżeli zdecydujesz się na rodzicielstwo i będzie taka opcja, że będziecie musieli się rozstać? Czy ty sobie poradzisz? Zawsze trzeba się zastanawiać nad tym, bo wiecie, w życiu jest różnie. Tak jak już powiedziałam, nie można mieć pewności do niczego. Nasze uczucia się zmieniają, my się zmieniamy, życie się zmienia, wszystko się zmienia, a nie jesteśmy czymś stałym. Więc zastanów się, czy byś sobie poradził, czy byś sobie poradziła bez tej drugiej strony, jeżeli miałabyś zostać, jak to się mówi teraz ładnie, samodzielnym rodzicem. Podsumowując już, rodzicielstwo to jest piękna sprawa, to jest cudowna sprawa, ale też trzeba pamiętać, że wymaga całkowitego poświęcenia od nas, naszego czasu, naszych zasobów, nas samych, naszych sił. I często może nam ich po prostu zabraknąć. Nieraz będzie tak, że będziemy płakać, będzie nam ciężko. I nieraz trzeba będzie zrezygnować z naszych planów, z naszych przyjemności, z naszych marzeń nawet przez jakiś okres czasu, czy po prostu z nas samych. To jest jazda bez trzymanki. Mam nadzieję, że nikogo tutaj nie zniechęciłam za bardzo do rodzicielstwa. <laughs> Musiałam swoje macki troszeczkę zaczepić. No bo o tym się nie mówi. A jeżeli się mówi, to za mało się o tym mówi. Przynajmniej ja może nie trafiam na takie osoby, które mówią jak jest. Tylko zawsze te ciuru ciuru, piękne, malutkie dzieciaczki, słodziaczki. Dzieci to czasami są, wiecie, takie krzyczą, wymuszają, nie proszą, żądają. Wszystkiego żądają. Trzeba po nich sprzątać, być w gotowości w dzień i w nocy. Nie ma tutaj urlopów, nie ma żadnej przerwy. Jeżeli Wam się filmik podobał, oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, żeby ten kanał rósł, rozwijał się. Jeżeli był wartościowy, podajcie go dalej osobie, która go może będzie potrzebować. Trzymajcie się cieplutko, kochani. Cieszę się, że byliście ze mną do końca, że wytrwaliście te trzy części. Pa buziaki!